Siemaneczko, z tej strony Bati. Dziś nagramy sobie odcinek z SimSimi. Będziemy pisać i zadawać różne pytania botowi. On będzie na nie odpowiadał. Chciałem was jeszcze przeprosić za 2 tygodnie nieobecności na moim kanale. Myślę, że nie jesteście obrażeni. Dobrze, zaczynamy SMS-ować. Cześć. Siema. <clears throat> Rafi? Znasz Doknesa? Tak. Ola Mantecka jest super fajna. No. Lubię ją. No i co? Kocham. Ja ciebie też. A ja nie. Napisz indziej nic. Lor o kurwa, ale pojechał. <clears throat> Jak na ciebie patrzę. <clears throat> No dobrze, ja ciebie też kocham. O kurwa. Kiedy ślub? Teraz Ja pierdolę. What? Czy lubisz SimSimi? Proszę oceń. Nie pytaj. Nara. <clears throat> No nie, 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 nie. Dobrze. O, o. Zepsułem chyba go. O kurde. Ale on jedzie, kuźwa mać. Nie, przepraszam. O, ładnie. Nie ma sprawy.
Wiem. <laughs> Dobre, dobre. To taki trochę jest spizdowaty ten bot. <laughs> To smutne. Dla mnie wesoły. O kuźwa, gówno. Uuu. O kurwa. <laughs> Ja ciebie też. To dobrze. Znowu klikłem w to gówno, przepraszam. <laughs> Kocham Piotrka. A ja kogo tu? Nie wiem. Bym, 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 bym. A ja klasę pierwszą gim. Tu Kuba, Bartek, Bartek, Nikodym, Kacper, Nikola, Wiktoria, Wiktoria, Zosia, Natalka, mam kontynuować? Tak. Ola Matecka jest super fajna. Co? Ty zabujałeś się? Uuu. Co on? Ja też. I <laughs> jak go masz? Ja pierdolę, ale on pieprzy mi. To za 10 minut spotkamy się u ciebie. W domu będzie ciekawie. Ja pierdolę.
To smutno. Sorry. O, no. Spoko. No. Gitara. O kurde. Subaj. Nie. A ty mnie. Dobra. To ja mu wezmę, dam za to z 5. 6 nawet. Uciekam. Ciekawe, czy się dogadamy. Nie odpowiadam czasem prawdziwie. No przecież. Błagam, przecież nawet nie miałem tabletek. Podniłeś mnie już pewnie? Kurwa. Co on? <laughs> Dobre, dobre. Nie miałem z nim romansu. <laughs> Dobre, błagam, przecież nawet nie miałem tabletek. Zapomniałeś mnie już pewnie? Luzik, arbuzik. No, no. Fajne powiedzonko. No. Bywa. Ryba. <laughs> Dobre. Karp. Uuu. Wiem, wkładaj. Co? Karpia? Przecież nie coś innego. Belzebuba, pana ciemności. Uuu. Ostro. No wiem, pewien uczeń z twojej klasy też jest ostry. No. Akurat.
<clears throat> Eli Peli. Zamknąć się, sarna. E tam. Siema. Dobra. O kurwa. To my też chyba się powoli pożegnamy. Oczywiście wbijajcie na mój kanał, komentujcie, lajkujcie. No i to chyba wszystko w tym odcinku. Dziękuję Wam za obejrzenie. Trzymajcie się. Cześć!